Witam was wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel, a to będzie coś, czego jeszcze w sumie nie robiłem, czyli summony dla widzów. Pierwszy będzie Nern. Tak mówię pierwszy, a nie wiem, czy jeszcze ktokolwiek będzie chciał, no mimo wszystko jestem mały na YouTubie. Tak swoją drogą oczywiście dziękuję, że to mi pozwoliłeś zrobić te summony, bo wiem, że inni w sumie też nagrywają AFK. Jest chyba w sumie kilka osób mniejszych lub większych. Także dziękuję, że mi pozwoliłeś to zrobić. <clears throat> Także jeżeli ktoś chciałby, żebym mu zrobił summony, o tym powiem na koniec, właśnie po tych summonach już. A teraz chciałbym przejść do samych summonów. Także na początek pomyślałem, że może będę robił taki, powiedzmy, że przegląd konta w pewnym sensie. Czyli zobaczymy, jakie kto ma postacie, co by mu się przydało. Także zdecydowanie już z tego, co mi mówiłeś zresztą, potrzebujesz świetlistych i leśnych istot. No i zdecydowanie widzę, że masz ich najbardziej rozwiniętych. Belinda jest twoją najmocniej rozwiniętą postacią. Chciałeś Luciusa też, Gwyneth. Także no dobra, to by tak wyglądało, jeżeli chodzi o poziom VIP-a, bo to pewnie wiele osób zawsze interesuje. No to mamy szósty poziom VIP-a, czyli można stwierdzić, że gracz nie jest pay to win, na 120 poziomie tym bardziej. Także jeżeli chodzi o ilość summonów, to będzie ich 60 za diamenty, z tego co widzę 58 ze zwojów, czyli już 118, 19 za serduszka, no zabrakło tych 9 do 2 multisummonów, ale będzie 137, jeżeli się nie mylę, oraz 3 gwarantowane z kamieni fioletowych, czyli 140, no plus kamienie niebieskie, tylko ich zawsze nie wliczam, bo to jest jedyna rzecz, z której nie ma żadnego wow. Po prostu tam wiadomo zawsze, że będą zawsze rzadcy bohaterowie, więc nie będzie nic takiego superowego. Także co, przechodzimy po prostu do rzeczy. Tak jak mówię, jeżeli ktoś chciałby, żebym mu zrobił summony, to na pewno na końcu filmu o tym powiem, jak to by miało wyglądać. A teraz tych summonów jest dosyć sporo, więc przechodzimy do rzeczy. Jeżeli chodzi o listę życzeń, widzę, że już zrobiłeś, czyli Belinda, Lucius, Gwyneth, tutaj Satrana, Cass, Aaron i według mnie robisz trochę błąd, że nie dodałeś Shemiry, ale to jest twoje konto, więc oczywiście uszanuję i nie będę sam tego dodawał. Fajnie, że w ogóle przygotowałeś tą listę wcześniej. Także co, zaczynamy z summonami. Może pierwsze otworzę 10, nie ma żadnej elity. Na 140 summonów myślę, że spokojnie 5, 6, nawet 7 elit teoretycznie powinno wypaść. Jak to będzie w praktyce, to zobaczymy. Także otworzę pojedynczo. Serduszek oczywiście nie ma tutaj na co liczyć, nie? No bo wiadomo, tu jest trochę mniejsza szansa na elitę, ale fajnie by było, jakby jakaś poleciała już, taka wstępna powiedzmy. Lecą jakieś rzadkie karty, więc zawsze coś. Jak na serduszka to i tak dużo.
Czasem z tych serduszek w ogóle lecą lepsze rzeczy niż z samych diamentów, czy nawet ze zwojów. Także ostatnie serduszko, może elita? Nie elita, no dobra. Także teraz może przejdziemy do zwojów zwykłych. Przywołam dwa razy po jeden, bo ma pojedyncze. Także Niru, nic ciekawego, ale przynajmniej dwa rzadkie. Golus, no mam nadzieję, że coś ci tutaj chociaż dostanę. Może będę naciskał teraz o, mamy elitę. Czyżby Gwyneth, bo jej bardzo chciałeś. Jest to Belinda, więc na pewno postać, którą chcesz i którą chciałeś zrobić na poziom wzniosły. Mam nadzieję, że się to uda w tym filmie. Także druga elita, no proszę bardzo. Czy znowu Belinda? Mirael, czyli no niestety postać klasy legendarnej, ale jest. Tak swoją drogą zobaczę, ile ci tu brakuje do tej Belindy. Tak w sumie to Belindę możesz już zrobić i mówiłeś, że <clears throat> mogę to zrobić na filmie. Także oficjalnie cieszę się, że ja to mogę zrobić. Robię ci Belindę na poziom wzniosły, tak jak sobie tego życzyłeś. Także masz Belindę na poziomie wzniosłym, a jak szczęście dopiszę, to kto wie, może i będzie jedna gwiazdka. Także jedziemy dalej. Na razie dwie elity, czyli super się zaczyna. Tutaj niestety nie ma elity, ale dostaliśmy dwie w poprzednim, więc wybaczone. Niestety nadal żadnej elity. Mamy jeszcze jakieś 80, 90 summonów powiedzmy. Czyli co, wypadałoby przejść teraz do zwojów frakcyjnych i chciałeś świetlistych, więc mam nadzieję teraz w sumie, skoro dostałeś tą Belindę, to szczerze mówiąc mam nadzieję, że dostaniesz jakiegoś Luciusa. Zaraz się okaże zresztą. No na razie sami rzadcy. Jest jeszcze dużo summonów, więc na razie jestem jeszcze spokojny. Ale mam nadzieję naprawdę, że dostaniesz jakieś dobre karty. Że to nie był koniec. Także dobra, teraz 10 razy i zastanawiam się, czy otworzyć właśnie... A, otworzę wszystko, no nie ma żadnej elity. I właśnie to jest właśnie wkurzające w tych zwojach frakcyjnych, że one nie są, znaczy są premium, bo ciężko je zdobyć, ale z drugiej strony no nie są jakieś super prestiżowe, jak widać lecą z nich często zielone karty, ale mamy elitę i mamy Luciusa, także super. To co chciałeś, z listy życzeń obaj bohaterowie, póki co, no i dodatek taki Mirael. Także trzy elity, z tym, że dwie, które chciałeś, więc fajnie. I od razu mogę sprawdzić, jak wygląda to sprawa z Luciusem u ciebie.
Mogę automatycznie powznosić w sumie, żeby było miejsce. I sprawa z Luciusem u ciebie wygląda tak, że mogę ci go zrobić na poziom legendarny plus. W sumie też to mówiłeś, że mogę zrobić właśnie Belindę na wzniosły i Luciusa na legendarny plus i proszę bardzo, obu się udało zrobić. Także będziesz mógł sobie zrobić go bez problemu, myślę, na poziom mityczny. Także jedziemy dalej. Teraz będzie karta gwarantowana na koniec. Czyli 60 jeszcze za diamenty. I miejmy nadzieję, że poleci ci w sumie nie wiem, chyba teraz została Gwyneth, prawda? Skoro dostałeś już Belindę, dostałeś Luciusa, to została Gwyneth. Chociaż w sumie niewiele ci da jedna karta, ale skoro chcesz, czyli czwarta elita i jest to Rosaline, czyli mimo wszystko, że nie masz jej na liście i jakoś bardzo jej nie chciałeś, także ja ci mogę pogratulować, bo Rosaline to jedna z najlepszych postaci, z tym, że może nie dla ciebie, bo nie grasz pod Shemirę, ale jako postać jest jedną zdecydowanie z najlepszych. W ogóle dzisiaj strasznie ci lecą świetliści. I to też nie chodzi oczywiście o zwoje frakcyjne, bo nie tylko zwoje frakcyjne posiadasz. No dawać jakieś elity jeszcze. No nie ma żadnych elit niestety. 30 summonów, karta gwarantowana, czyli masz 4 gwarantowane. Dobra. Czyli będzie łącznie 141 summonów. No dobra, to jedziemy dalej za diamenty. Jest elita piąta. I jest to Skrek. No czyli tutaj niestety nie mogę o tej postaci powiedzieć nic dobrego. Jest to jedna z najgorszych według mnie postaci, w ogóle jakaś na samym dole listy czeluści i w ogóle. Ale jest to piąta elita, czyli jeszcze jedna, dwie i utrzymamy powiedzmy taką normę, bo oczywiście tych gwarantowanych nie liczę, bo no, jak sama nazwa wskazuje, są one gwarantowane.
And diamond jewels behind
Ale trochę się nie zanosi na to.
into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars.
4 tylko rzadkie. Dobra, no to jedziemy dalej. Niestety nadzieja na Gwyneth trochę spadła i to dosyć bardzo, bo już nie masz niestety summonów, z tym, że dostałeś Belindę i Luciusa, więc mam nadzieję, że chociaż trochę... Dobra, czyli zróbmy te summony rzadkich. No nie ma co tutaj to przeglądać. Na pewno chciałbyś świetlistych, bo chcesz iść po sobie powznosić wyżej, czyli jak najwięcej świetlistych liczymy. Widzę tutaj jakieś Hogany, Angelo jest, dużo Hoganów w sumie, 4 Hogany, Angelo, czyli myślę, że będziesz mógł ich sobie powznosić. Zobaczę jeszcze, czy na pewno będę miał miejsce. Mogę ci ich wznieść w sumie, żeby mieć pewność stuprocentową.
No dobra, no to co, zostały teraz te gwarantowane. No i liczymy zdecydowanie na Gwyneth. Może będę przywoływał pojedynczo, żeby, nie wiem, zbudować na O, proszę bardzo, co ja tutaj widzę, jest Gwyneth. Mam nadzieję, że dostaniesz drugą, bo bardzo lubisz tą postać. Z tego, co wywnioskowałem, więc fajnie by było, gdybyś dostał kolejną. Oczywiście znowu błąd. Nuovo Eroe. Błędy z tłumaczeniem jak zwykle, czyli jest Gwyneth. Dobra, już myślałem, że jej nie dostaniesz, ale dostałeś. Także jedziemy z drugim gwarantowanym. Tassi, bardzo dobra postać, czyli bym powiedział, że masz na razie 2 na 2, czyli w sensie dobrych postaci zgwarantowanych. I Satrana, czyli uwaga, postać z twojej listy życzeń, o dziwo. Także w sumie dużo postaci z listy życzeń dostałeś, czyli tak, sprawdźmy sobie. Belindę dostałeś, Luciusa Gwyneth dostałeś, Satranę dostałeś, nie dostałeś jedynie tych leśnych istot. I teraz właśnie się zastanawiam, na co użyć tą ostatnią kartę. Mówię, że mam wybrać między świetlistymi a leśnymi istotami. Mogę ci tą Tassi w sumie ulepszyć. Dobra. I jak to wyglądają u ciebie leśne istoty? Czyli Kas masz dosyć słabo rozwiniętą, Eirona masz bardzo rozwiniętego, więc przydałby ci się na pewno Eiron, żeby w przyszłości, jeżeli wzniesiesz na mityczny plus, masz już, widzę, Eirona na elicie, czyli jeszcze dwa Eirony i będziesz bardzo blisko poziomu wzniosłego, więc myślę, że wykorzystam tą kartę na leśne istoty i liczymy na Eirona, no jest na to mała szansa, ale patrząc na to, co dostajesz z listy życzeń, także może. Weźmy sobie właśnie leśne istoty i mamy Tassi. No nie jest to zła karta, nie jest to karta oczywiście z twojej listy, ale sama w sobie karta jest oczywiście bardzo dobra i na pewno w przyszłości kiedyś Tassi będziesz chciał używać, bo jest to jedna z najlepszych postaci. Czyli już chyba wszystko, co mogłem, zrobiłem. Z koszar też już nie możesz niestety wymienić nic, prawdopodobnie wymieniłeś niedawno. Także to by było w sumie na tyle. Podsumowując, chyba 5 elit, z czego wszystkie z listy życzeń, znaczy oprócz Mirael oczywiście i Skrega. Z tym, że chodzi mi, że najbardziej ci zależało na świetlistych, dostałeś wszystkie 3 postacie ze świetlistych. Wzniosłem ci dwie postacie, dostałeś też Gwyneth, szkoda, że tylko jedną, no ale jest, dostałeś też Satranę. Dostałeś dwie kopie Tassi, mimo wszystko, że nie masz jej na liście, Tassi jest bardzo dobrą postacią. Także to by było na tyle. Dziękuję ci jeszcze raz, że pozwoliłeś mi zrobić te summony, a nie komuś innemu. I mam nadzieję, że nie było to najgorsze przywoływanie. Mogło być lepiej. Czasami nie dostawałem żadnej elity przez kilkadziesiąt przywołań, ale mam nadzieję, że te karty, które dostałeś, były dobre, bo według mnie były udane.
Osobiście nie lubię Belindy, ale wiem, że ludzie są jej zwolennikami niektórzy. <clears throat> Także jeżeli chodzi o summony dla widzów, jeżeli jesteś osobą, która chciałaby, żebym zrobił jej takie summony, to po prostu powiedz to w komentarzu. Na razie nie będę podawał żadnych konkretów, czyli ile summonów jest wymagane, jak to zrobimy, jak się skontaktujemy. Po prostu chcę zobaczyć, czy będzie jakiekolwiek zainteresowanie, żebym ja przywołał właśnie tobie twoje zwoje, diamenty, czy co tam jeszcze masz. Po prostu chcę zobaczyć, jeżeli będą przynajmniej powiedzmy dwie, trzy osoby zainteresowane, zrobię osobny film, jak to będzie w ogóle wyglądało, zrobię osobnego maila do takich rzeczy, jakąś formułkę na pewno ustalę. Także ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję ci, Nern, że pozwoliłeś mi zrobić te summony i mam nadzieję, że cię nie zawiodłem w tych summonach. Także ja wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.